Dzień dobry kochani, witam serdecznie, pozdrawiam was. Zimne, mroźne Suwałki, słuchajcie, marzec, a tu dalej, słuchajcie, mrozi, dalej wieje, dalej fantastyczna pogoda. Jeszcze kto nie próbował morsowania, przyjeżdżać na Podlasie do Suwałk. Tu nadal, słuchajcie, jest kra lodu i są temperatury ujemne. Moi drodzy, fantastycznie. Witam was, pozdrawiam was serdecznie na ten piękny dzień. Dzisiaj będziemy zaczynać poranek, no w jaki sposób? Oczywiście, że na petardzie, bo moi drodzy, jak można zaczynać poranek od zmartwień, zaczynać poranek od braku wdzięczności, zaczynać poranek od natłoku jakichś takich myśli. Trzeba spokojnie wejść w ten poranek, spokojnie wystartować ten dzień, moi drodzy, żeby ten dzień przepłynąć pięknie, bo jak to się mówi, no jeden przebyty dzień w takiej odwadze, w pełni, w satysfakcji, w doświadczaniu i w, i w działaniu, tak potem trzysta sześćdziesiąt pięć takich dni stworzy piękny rok, dziesięć takich roków <laughs> stworzy piękną dekadę, kilka takich dekad stworzy piękne życie, także moi drodzy, wszystko zaczyna się od dnia, a jakby to tak rozebrał jeszcze na czynniki pierwsze, to nawet od takich naszych drobnych, drobnych, słuchajcie, kwadransów. Dzień dobry, cześć, witam serdecznie, miło, że się witacie. <laughs> Siemaneczko, Kasia, cześć Agata, fantastycznie. Moi kochani, jestem tutaj po to, żeby żeby dać jakąś energię od siebie. Niekoniecznie mogę dać jakieś doświadczenie, jest tu wielu z Was bardziej doświadczonych życiowo ode mnie, chociaż uważam, że każdy człowiek ma jakby inny rodzaj doświadczenia, inny pułap doświadczenia i każdy może się czymś podzielić, dlatego ja zachęcam, żeby używać dzisiaj social mediów do tego, żeby produkować fajne treści, nie tylko je konsumować, ale też bycie, bycie takim producentem treści dla życia, dla ludzi. Do tego zachęcam. Dlatego też to robię, moi drodzy. Dzisiaj <clears throat> mogę śmiało powiedzieć dzisiaj akurat, że troszeczkę przygotowałem, dlatego że nie zawsze przygotowuję się do poranków. Dzisiaj akurat sobie wypisałem kilka takich punktów, które przyszły mi do głowy, chociaż nie są one rozbudowane w mojej głowie, znowuż powtórzę, po to, żeby te słowa płynęły ze mnie, z mojego doświadczenia, z mojego bycia, bardziej niż po prostu wyuczony jakiś slogan, który będę tutaj powtarzał. Moi drodzy, dzisiaj <laughs> nazwałem tak temat, jak utrudnić sobie życie. Jak utrudnić sobie życie? Słuchajcie, bo my ludzie mamy taką tendencję, żeby <clears throat> może nawet nie tyle, żeby sobie yy, te życie utrudniać, ale stać sobie po prostu na drodze, stać sobie na drodze, stać sobie na drodze yy, i, i być samemu dla siebie największym problemem, a, a jeszcze większa tendencja do tego, żeby zrzucać wszystko na zewnątrz, żeby zrzucać wszystko na zewnątrz. I przygotowałem zgodnie z tym, że siódma zero siedem to słuchajcie, siedem takich punktów. <clears throat> Myślę, że w jednym przynajmniej z nich znajdziesz się bardziej. Może to być taki znak, w którym będziesz chciał w tym tygodniu popracować nad jednym z nich i zbudować jakiś fajny nawyk zejścia sobie z drogi w tym temacie. Także pierwszym takim punktem utrudniania sobie życia <clears throat> to jest przede wszystkim powiększanie problemów w głowie. <clears throat> Powiększanie problemów w głowie. Problemu, już nawet nie będę tutaj się bawił słownikiem i nazywał problemu wyzwaniem, tak? To już jest inna sprawa, ale Powiększanie tego naszego problemu w głowie. Słuchajcie, my ludzie mamy cholerną tendencję, żeby powiększać taki swój problem w głowie. Cokolwiek to jest, czy to jest kwestia długu, czy to jest kwestia jakaś zdrowotna, czy jakakolwiek to kwestia jest, to mamy cholerne tendencje, żeby powiększać ten problem w naszej głowie, dawać mu jeszcze większy rozmiar. I to jest zupełnie <clears throat> nielogiczne, dlatego że zamiast, słuchajcie, siebie powiększać do rozmiaru takiego, żeby to jeszcze szło analogicznie, że siebie powiększasz, a w ogóle problem pomniejszasz w jakiś sposób w swojej głowie. Może nie, że go ignorujesz, bo to też jest tutaj łatwo wpaść w taką pułapkę ignorowania problemów, tak? Trzeba go nazwać, oczywiście, trzeba stanąć z nim twarzą w twarz, ale dlaczego my powiększamy problem zamiast powiększać siebie? Zobacz, jeżeli problem jest takich rozmiarów, a ty jesteś o ta, taki, taki malutki, no to wiadomo, że ten problem jest duży, tak? Ale jeżeli powiększysz siebie do takich rozmiarów, no to zjesz ten problem po prostu, jak w grze Pac-Man, tak? Połkniesz go, nawet nie będzie śladu i poleci, polecisz dalej zbierać punkty. Także, mój drogi, mój drogi, moja droga, mój drogi słuchaczu, mój drogi odbiorco, przestań do diaska powiększać swój problem w swojej głowie, bo problem jakiś tam jest, masz coś do rozwiązania finansowo, zdrowotnie, kondycyjnie, nawykowo, relacyjnie, nie wiem, coś jest do rozwiązania, nie musisz koniecznie powiększać go w swojej głowie, powiększaj siebie. Ale z drugiej strony pamiętaj o tym, żeby nie pozwalać też innym ludziom powiększać ten problem w twojej głowie, bo to jest jeszcze druga sfera wpuszczania innych ludzi, którzy będą ci: o, ty biedny jesteś taki, Jezu, jakie ty masz problemy, <clears throat> a ty się przez chwilę możesz poczuć, wow, jaki ja jestem hero, jakie mam problemy. To tak, przez chwilę może i się tak poczujesz, ale potem wrócisz do domu i sobie przypomnisz słowa tego Maćka, który ci powiedział, ole ty chłopy, jesteś silny, bo masz takie problemy, ty takie rzeczy rozwiązujesz. I potem siadasz w tej kanapie i myślisz sobie, ja pierdzielę, faktycznie ja mam takie problemy, może ja nie jestem taki silny, może sobie z tym nie poradzę. Nie pozwalaj też innym ludziom wpuszczać tego. Jeżeli ktoś ci takie rzeczy gada, no to powiedz, ale spokojnie, to nie są aż takie duże rzeczy. Ja to wszystko rozwiążę, pracuję nad tym. To jest po prostu wyzwanie, to jest po prostu lekcja. Zobaczysz, jak się poczujesz. Mimo tego, że nie będziesz przez chwilę takim hero, nie? Co to ty problemów nie rozwiązujesz. Nie pozwalaj ani sobie wpuszczać do głowy takich myśli, ani innym ludziom. Wyprowadzaj ich z takiego myślenia. Tam będziesz dopiero prawdziwy hero, jak, jak ktoś spojrzy na ciebie i powie, dla niego to takie, takie lekkie się wydaje, ja też bym dawno tutaj, wiesz, emocjonalnie poległ, nie? Także tam będziesz prawdziwy hero. Druga rzecz, druga, druga taka sfera, w której utekamy jako ludzie i która yy, będzie utrudniała nasze życie totalnie, to jest martwienie się bez działania. Takie martwi- zamartwianie się nieustannie bez działania. Znasz ten mechanizm? Znasz? Ja, ja myślę, że mamy to wpisane w naszą krew po prostu. Nie wiem, skąd to się bierze. Czy z dziada pradziada, czy z, z małpy. Słuchaj, nie wiem. W każdym bądź razie <clears throat> okropna rzecz, bo Nawet nie chodzi o to, żeby się nie martwić w życiu. To jest <clears throat> tak jak powiedzieć sobie, nie, nie miej strachu w życiu. Nie martwić się, nie miej strachu w życiu. Nie, to są naturalne odruchy ludzkie wbudowane w nas. <clears throat> Nadopiekuńcza matka. Kiedyś człowiek wychodził z jaskini, kiedyś <clears throat> przychodziła zima, był problem z jedzeniem i tak dalej. Dzisiaj te zmartwienia są przekładane na inne sfery, tak, te mechanizmy, ale martw się, człowieku, martw się, ale działaj. Martw się, ale działaj. I dzisiaj człowiek próbuje, <clears throat> jak to się mówi, wchodzi do ciemnego pomieszczenia, macha łapami w prawo, w lewo i próbuje tą ciemność zgasić. Zamiast po prostu włączyć światło. I tym włączaniem światła jest po prostu działanie. Siadasz z listą, rozpisujesz, co masz dzisiaj zrobić. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zrobisz dwa punkty. Jutro zrobisz, zaktualizujesz listę, zrobisz kolejne. Po trzystu sześćdziesięciu dniach się obudzisz i będziesz w zupełnie innym miejscu. I wiesz co? I te zmartwienie zniknie ci permanentnie, a nie tylko tak na chwilę, że uciszysz go medytacją, uciszysz go, nie wiem, e, e, zamiataniem problemu pod dywan, uciszysz go ucie- ucieczką, tylko siadasz, wchodzisz w zadanie, robisz. Jeju, jakie to jest, słuchajcie, banalne, ale ja się też z tym mierzę. Każdy z nas ma coś do rozwiązania. Lista zadań, realizacja, nie ucieczka od zmartwienia. Martwienie się, ale bez działania, to jest utrudnianie sobie po prostu. Utrudnianie sobie życia. Bo skąd się w ogóle bierze zmartwienie? Słuchajcie, to jest taki mechanizm, który jest poniekąd jakąś taką bezradnością ukrytą, nie? To jest takie, taka ukryta bezradność. Zamartwiasz się, bo może brakuje ci sprawczości, bo, bo nie wiesz, co zrobić, ale jak zaczynasz działać, to zaczynasz czuć sprawczość i ta bezradność ginie. Czujesz się sprawczy w swoim życiu i nagle okazuje się, że to zmartwienie w naturalnym y, toku rzeczy, naturalnym biegu rzeczy po prostu ginie. Także punkt drugi, martwienie się bez działania to jest utrudnianie sobie życia. Trzecia sfera, w której być może ty znajdziesz też siebie, chociaż mam nadzieję, że totalnie nie, to jest bycie takim, ja to nazywam praktycznym teoretykiem. To jest bycie taką osobą, która przeczytała wszystkie książki świata, która zna, zna każdą wiedzę, ale tej wiedzy w ogóle nie wdraża. Słuchajcie, niesamowicie wieje w ogóle. Może mam nadzieję, że je zasłaniam, to biorę, biorę na klatę to wszystko i mam nadzieję, że tego nie, nie słychać poza tą kartką, która się tutaj <laughs> majda. Także bycie takim praktycznym teoretykiem, moi drodzy, kolejny punkt, który warto wziąć pod uwagę. <clears throat> To jest krzywdzenie siebie. Ja tego nie rozumiałem, ale powstaje tam taki mechanizm, że ty już tyle wiesz, jesteś już tak nabity wiedzą, a w twoim życiu totalnie się nic nie zmienia. No ty w jakiś tam sposób się zmieniasz, bo jest udowodnione nawet naukowo, że człowiek czytając przyswaja pięć procent wiedzy, więc <laughs> przeczytasz jakąś tam treść, prawda? No to pięć procent z tego przyswoisz, ale większość się przyswaja jednak w działaniu, więc yy, później chodzisz taki struty i mówisz, no już tyle wiem, tyle przeczytałem, ja chyba nie jestem godny sukcesu. I wtedy zaczyna się tendencja spadkowa, gdzie przestaje ci smakować i edukacja, i działanie, i cokolwiek, bo nie wdrażałeś tego. Z drugiej strony <laughs> może być tak, że wydaje ci się, że wdrażasz tą wiedzę, że idziesz z nią z petardą, że czytasz, wdrażasz, czytasz, wdrażasz, ale Nie zwróciłeś uwagi na to, że wdrażasz tylko te rzeczy, które są dla ciebie wygodne. Na przykład. Aha! I tu, i tu może cię zastrzeliłem, co? Wdrażasz tylko te rzeczy, które są dla ciebie wygodne. Wdrażasz tylko te aspekty, które, które wydaje ci się, że w cudzysłowie są twoje. I mówisz sobie takie zdania, no tak, to jest moje, więc to wdrażam. To jest moje, więc to wdrażam. Mówisz sobie ciągle takie, wiesz, piękne zdania. Tamto nie jest moje. Tak, wiadomo, że wszystko, co nie jest wygodne, zimna woda, jeżeli nigdy nie morsowałeś, nie wiesz, o co w tym kaman, no to zimna woda nie jest twoja. Wiadomo, że tak. Bieganie nie jest twoje, bo nie masz kondycji. Super. Wdrażasz tylko zdania i tylko wiedzę, która jest dla ciebie wygodna. To jest znowu wielka pułapka, bo o to chodzi, żeby się właśnie zmierzyć i wdrażać tą wiedzę, która jest potrzebna, a nie ta, która w cudzysłowie jest moja. Czyli wtedy też jesteś takim praktycznym teoretykiem. Teoretykiem, który może uczyć innych, jak być teoretykiem. I w kółko, w kółko Macieju. Czwarta rzecz, słuchajcie, <clears throat> to jest takie wieczne uleganie pokusom. Słuchaj, wiecznie uleganie temu, że jak masz ochotę na słodkie, to jesz słodkie. Jak masz ochotę, nie wiem, pff, co jeszcze, obejrzeć serial, to oglądasz serial. Jak masz ochotę sprawić sobie szybką dopaminę, nie wiem, wypić wieczorem wino, pijesz wino. I tak w kółko, tak w kółko. Jak masz, masz ochotę się nażreć chipsów, to żresz chipsy, tak? Na każdej płaszczyźnie zdrowia, jak masz ochotę nie iść na trening, bo to też jest uleganie pokusom nie pójścia na trening, na przykład spania, leżenia, nie idziesz na trening. Słuchaj, to jest największa drama, jaką można doznawać i, i, i <laughs> burzyć swój dom, swojego życia, swoich marzeń, swojego funkcjonowania. Ponieważ <clears throat> podam Ci taki przykład. Ja bardzo rzadko się biorę prysznic w ogóle w ciepłej wodzie. Naprawdę to jest dla mnie rzadkie, rzadkie, bo ja lubię zimną wodę pod względem tego, że ona mi daje energii. Nie wyobrażam sobie w południe wziąć, nie wiem, prysznica z ciepłej wody, no bo po prostu ja się rozmiękczam, ja się robię taki rozleniwiony. Ja lubię mieć energię do działania, lubię, lubię być proaktywny, lubię, lubię zimną wodę, tak? Czasami robię sobie na przyjemne, naprzemienne prysznice, jeżeli już mam z ciepłą wodą, ale przyszła mi w niedzielę taka chęć wzięcia ciepłego prysznica. Sobie myślę, kurczę, jestem w sumie trochę wzięły. W sumie ostatnio i morsowałem i, i gdzieś tam biegałem w krótkim rękawku i, i brałem te zimne prysznice i w ogóle śpię przy otwartym oknie, tak? Wezmę sobie ten ciepły prysznic, to będzie moja nagroda. Ty, tydzień miałem ciężki, fantastyczna nagroda, ale staję pod tym prysznicem, słuchajcie, no akurat zabrakło ciepłej wody, nie? Akurat zabrakło ciepłej wody, jak na złość. Ale wiecie co? Wiesz co, nie, nie smęciłem w swojej głowie, że nie ma ciepłej wody, że o, ja biedny, o, szkoda, bo ja tak chciałem, tylko stanąłem, wziąłem sobie ten zimny prysznic i mówię spoko. Wiesz dlaczego? Bo nie ulegam tym pokusem, bo zahartowałem się, bo się wzmocniłem. Nie rozmiękczyłem siebie, swojego charakteru, swojego ciała. Jeżeli nieustannie ulegasz pokusom, to potem brak batonika w twoim dniu spowoduje to, że ty będziesz miał złe samopoczucie. Że będziesz miał złe samopoczucie. Przestawia się granica. Dla mnie ten ciepły prysznic nie jest czymś normalnym i naturalnym, on jest dla mnie nagrodą. Jest dla mnie nagrodą. Jeżeli nie mam tego, trudno. Idę dalej. Idę dalej. Nic się nie dzieje. Do tej pory go nie wziąłem, tego ciepłego prysznica jeszcze. <laughs> Wyobraź sobie. No i co? Nic.
Nic. Wiesz, <clears throat> jak ulegasz pokusom, to przede wszystkim jest jedna, jedna mega, mega, mega ważna rzecz. Zabierasz sobie jedną z silniejszych dźwigni, jaka istnieje do twojego rozwoju. To jest, nie wiem, czy ty grałeś kiedykolwiek w jakieś gry komputerowe, tak? Ale to jest tak, że idziesz tą postacią i, i masz taką ścianę przed sobą i musisz tam jakąś dźwignię na przykład nacisnąć, żeby ta ściana znikła, czy żebyś mógł przeskoczyć, czy żebyś mógł tam przejść przez to. Taką dźwignię właśnie sobie zabierasz, nieustannie ulegając pokusom. Bo te pokusy mogą być dla ciebie właśnie tą dźwignią do tego, żebyś przeskakiwał twoje ściany. Twoje ściany, no bo jak za darmo sobie nieustannie dajesz, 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 to po co ty masz w ogóle o cokolwiek walczyć, cokolwiek przeskakiwać? Po co jak ty sobie dajesz, dajesz, za darmo dajesz, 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 po co masz tej dźwigni używać? Zero rozwoju, człowiek w czarnej dupie. <clears throat> Kolejna rzecz, kolejne zdanie, to już chyba piąte, tak? Piąte. To jest przede wszystkim życie życiem cudzym. To jest utrudnianie sobie życia. Tak naprawdę życie życiem cudzym, życie życiem przyjaciół, życie życiem rodziny, życie życiem swoich nauczycieli, swoich dziadków, pradziadków, rodziców, kolegów, koleżanek, a, a nie daj Boże życie życiem nieznajomych sąsiadów i w ogóle nieznajomych, tylko po to, żeby się pokazywać. Życie życiem cudzym. To jest tak, jakby, jakbyś chciał nauczyć kurę latać. Jakbyś chciał nauczyć kurę latać, wyobraź sobie, że próbujesz nauczyć kury latać. Wyobraź sobie ten obraz. Próbujesz nauczyć kurę latać. I wiesz co? I ona może i nawet by się nauczyła latać, bo, bo jakieś tam pióra ma. Może i nawet by się nauczyła latać, ale ona tak naprawdę nie ma takiej potrzeby. Ta kura w ogóle nie ma takiej potrzeby nauczyć się latać, więc właściwie ona się tego nie nauczy. Tak samo jest z nami ludźmi. Jeżeli będziemy żyć życiem cudzym, to właściwie jesteśmy w stanie się nauczyć większości rzeczy, żeby tych rzeczy, które ci ludzie oczekują od nas, żebyśmy byli tacy czy siacy. Ale, ale my, to nie będzie nasz głęboki powód. To nie będzie nasz taki ten głęboki, sercowy, prawdziwy powód. To nie będzie wypływało z naszego serducha, to nie będzie prawdziwie nasze, więc w gruncie rzeczy to będzie wyglądało tak, jakbyś uczył kurę latać. Czyli ta kura gdzieś tam się wzbije na chwilę. Ja nawet widziałem takie obrazy, słuchajcie, nie wiem, czy gdzieś tam byliście na wsi, jak ta kura przelatuje przez płot. Ona nawet coś tam potrafi trochę latać, ale to, to, to nasze życie będzie tak wyglądało, takie, że ona się wzbije na dwa metry, <laughs> spadnie, pazury połamie, tak? I tyle z tego będzie. Nic tam nie będzie nadzwyczaj, żadnego arcydzieła tam nie będzie w tym życiu, tak? Przestań żyć życiem cudzym. Znajdź swoje prawdziwe powody do działania, do życia. Jest to, to jest ten moment, w którym gdzie trzeba siąść w bujanym fotelu, tak? Albo w zwykłym, <laughs> jak nie masz płozy, w zwykłym fotelu, nawet bez tej fajki i bez, bez tego cygara, tak? Po prostu taki obrazek chciałem stworzyć.
Siadasz sobie po prostu z kartką papieru, myślisz strategicznie o swoim życiu. Jak niewielu ludzi myśli strategicznie o swoim życiu. On jest po prostu takie rzucenie, rzucone na wiatr, a niech sobie płynie, nie? Tylko że pogadaj na przykład ze swoimi dziadkami, z ludźmi gdzieś tam, nie wiem, sąsiadami starszymi od siebie, którzy mają sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt lat. Czy na przykład nie chcieliby bardziej strategicznie przeżyć życia? Czy nie chcieliby wdrożyć w to życie więcej przygód, nie, nie spełnić więcej marzeń? Pogadaj z takimi ludźmi, wiesz. Ja na przykład jestem świrem na tym punkcie, ja rozmawiam, spotykam człowieka, który ma siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, ja zadaję pytanie, fajnie, życie minęło szybko? <laughs> Uzyskuję takie odpowiedzi, no tak jak przejście przez próg, przez drzwi. Tak jak przejście przez próg, przez drzwi. No i co? A, no wie, a to już było, minęło, wy młodzi, to teraz możecie się spełniać. Co, co mi taki człowiek mówi? Ten człowiek mi mówi, nie, nie jestem niespełniony. Jestem... Ja rzadko kiedy słyszę człowieka, który ma siedemdziesiąt osiemdziesiąt lat, wow, jakie fantastyczne życie miałem. Dlaczego ten schemat się powiela i dlaczego nie chcemy podejść do życia chociaż trochę strategicznie, chociaż trochę w nim poukładać, chociaż trochę poprzełamywać siebie? Dlaczego? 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 Proste, bo człowiek nie lubi zmian, człowiek nie chce, człowiek u-, lubi ulegać wygodzie. Jak ma do wyboru wejść do ciepłej wody i do zimnej, no to powie jest ciepłolubny. Jak ma do wyboru wstać, a leżeć, to się położy, bo taką mamy naturę. Taką mamy naturę. No i co? Czy naturę można zmienić? Pewnie, że można. Może nie na głębokiej warstwie, ale można uczyć się kontroli tej natury przede wszystkim. <clears throat> Szósta rzecz to jest <clears throat> ignorowanie potrzebnych zmian. To jest cholerne utrudnianie sobie życia. To jest właśnie stawanie w punkcie, gdzie sam sobie stajesz na drodze. Ignorowanie potrzebnych zmian. Wczoraj jechałem z moim bardzo dobrym kumplem samochodem. I ten kumpel gdzieś tam podjął decyzję w swoim życiu, że on by się chciał rozwijać, że on chce jednak coś zmienić w swoim życiu. Ma pewną naturę, którą przez wiele lat akceptował, ale stwierdził, że chce ją zmienić. Ja siedzę w tym samochodzie i mówię mu, słuchaj, gratuluję ci, stary, gratuluję ci z całego serca, serdecznie i bardzo mocno, naprawdę, że podejmujesz wyzwanie zmiany swojego obecnego charakteru. Mówię, robisz rzecz, która jest jedną z trudniejszych rzeczy na świecie. To jest trudniejsze czasami niż wygrabienie tych wszystkich liści w tym parku na przestrzeni stu hektarów. Naprawdę. I on mówi, no chcę coś w życiu osiągnąć, chcę coś, wiem, wiem, że muszę, wiem, że nie, nie czuję tego, żeby to było jakieś moje, ale wiem, że potrzebuję to zmienić. Ja mówię, wow, stary, gratuluję ci, moje podejście, super. Ale wiaterek wieje pięknie. Powiem ci, że <clears throat> jestem członkiem grupy ludzi ogromnych sukcesów. Zawsze marzyłem, żeby być członkiem takiej grupy. Zawsze o tym marzyłem. Zawsze chciałem być członkiem takiej grupy, otaczać się takimi ludźmi. Dzisiaj jestem członkiem grupy ogromnych, potężnych, międzynarodowych, biznesowych sukcesów. I powiem Ci, że tam się dowiedziałem i tam zrozumiałem jedną kluczową rzecz, że każde przedsięwzięcie, każdy projekt, każdy biznes urośnie do takiego rozmiaru, do jakiego urośniesz Ty jako człowiek.
Ja myślałem, że trzeba zmieniać wszystko wokół, trzeba zmieniać projekt, trzeba zmieniać wytyczne, trzeba zmieniać zadania, realizację, żeby, żeby to wszystko urosło. A, a ja w grupie ludzi sukcesu się dowiedziałem czegoś zupełnie odwrotnego i czegoś, czego być może w całym swoim życiu nie chciałem słyszeć. Że to wszystko urośnie do poziomu, do jakiego ty urośniesz, więc jedyną i pierwszą rzeczą, którą trzeba zmienić, to zmienić siebie. To zmienić siebie. To zmienić siebie. I jeszcze na koniec taką jedną rzecz mam. Tak spojrzę na zegarek, którą tu godzinę mamy. O, w sam raz. Jedną ostatnią rzecz na koniec to jest takie <clears throat> zbyt kurczowe trzymanie się życia. Zbyt kurczowe trzymanie się życia. I to jest ważne zagadnienie, ponieważ ja na przykład nie jestem... Eee, już wystarczy. Nie jestem... Nie jestem, słuchajcie, taką osobą stricte wierzącą w Kościół, uczęszczającą jakby tutaj... Nie wchodzę w te sfery dlaczego i tak dalej, w ogóle nie, ani nie neguję tego, ani nie popieram, jestem bardzo neutralnie nastawiony. To jest ka- narzędzie każdego do, do jego życia i tak dalej, i tak dalej. Natomiast e, oprócz tego, że nie jestem takim człowiekiem stricte przypisany do jakiegoś jednego nurtu wiary, to na przykład studiuję sobie różne nurty wiary. Ja się na przykład interesowałem Pismem Świętym, poczytywałem sobie. Tam są całkiem mądre rzeczy napisane. Całkiem mądre rzeczy, które niekoniecznie, moim zdaniem, oczywiście są jakoś tam interpretowane w taki sposób, w jaki przedstawiane ludziom, gdzieś to za- zaginęło jakby w trakcie. Nie wiem, ja to interpretowałem po swojemu. O, przepraszam. I na przykład jedno z takich zdań z Pisma Świętego wyjętych było: kto swoje życie utraci, ten nie odzyska. Wiecie, ja, ja czytałem takie zdania i sobie kontemplowałem, kom, komplement, <laughs> komplementowałem takie zdania, kontemplowałem takie zdania, tak? Kto będzie zdolny, żeby swe życie utracić, ten nie odzyska. Nie, dokładnie nie powtórzę, ale coś takiego. Może ktoś zna te zdanie. Słuchajcie, to jest, to jest genialne, to jest genialne. Zbyt kurczowe trzymanie się życia, zbyt kurczowo chcesz, żeby twoje życie było takie jak najpiękniejsze, jak naj, najlepiej ubrane, tak dalej, że w ogóle uciekajmy od tej śmierci, w ogóle śmierć to jest coś złego. A, a ja w drugą stronę bym, bym poszedł. <clears throat> Ja bym poszedł w stronę, gdzie właśnie te życie, jeszcze za życia je utracimy. Na zasadzie my umrzemy za życia. Na zasadzie znowu, na przykład Osho to fajnie ubrał. Ja, ja studiowałem długo Osho, jeżeli ktoś kojarzy tego faceta. Dla mnie jest ciekawym facetem z ciekawą filozofią. I on na przykład y, mówił inne zdania. Ten, kto boi się śmierci, boi się też życia. Słuchajcie, są dwa nierozłączne elementy. Ten, kto boi się śmierci, boi się też życia. Więc takie kurczowe trzymanie się tego życia, że życie, życie jest fantastyczne, śmierć jest zła, powoduje, że my się boimy w życiu w ogóle w jakikolwiek sposób zaryzykować. Nie akceptujemy tej śmierci, brak akceptacji śmierci. Jeżeli zaczynamy myśleć o tym, kontemplować tą naszą śmierć, Zmienia się życie, to jest automatycznie, to jest automatycznie. Kto swoje życie utraci, będzie zdolny, żeby je utracić, ten nie odzyska. Ten nie tak naprawdę odzyska, bo zaczyna, przestaje, <clears throat> jak kontemplujesz śmierć, to przestajesz ulegać wielu mechanizmom, między innymi takim na przykład jak życie życiem sąsiadów, właśnie to, o czym mówiliśmy. Prokrastynacja i wiele rzeczy, no bo zdajesz sobie sprawę, że twoje życie biegnie w kierunku śmierci, to jest nieuniknione, to jest nieunikniony proces, nie zapominasz o tym, nie, nie, nie działasz tak, że przypomnisz sobie o tym w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, a na razie nie ma co o tym myśleć, bo to będzie, nie, to będzie zaraz, to będzie jak przejście przez próg, to będzie ten wiek siedemdziesięciu pięciu lat i zaczynasz żyć prawdziwym życiem. Im życiem bez ucieczki, życiem zmierzania się, życiem wzrostu. Takim życiem. To jest takich siedem punktów, które dzisiaj z rana przyszły mi do głowy jako utrudnianie sobie życia. Jeżeli w jakimkolwiek jednym z nich jesteś, a wnioskuję, że jesteśmy w każdym z nich po trochę, w mniejszym bądź większym stopniu, tylko wybrać jakiś jeden, nad którym się popracuje. Wybrać jakiś jeden, nad którym się popracuje.